No dobra, porywacz zwłok z tej strony. To jest ostatnia y, demówka z kasety, którą otrzymałem od sześćdziesiąt cztery Odor. I w sumie ta demówka jest najdziwniejsza. Jest to polska demówka. Ma tytuł Wieszcz. Zupełnie nie rozumiem, jaki ma sens. Więc sobie ją oglądnijcie, ocencie, skomentujcie.
No i tak w kółko, Macieju. Po, po, powiem tak. O co kaman? Może ty wiesz, o co chodzi i napiszesz, o co chodzi w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.